Witam. Mam nadzieję, że ten film nie będzie dla was niczym odkrywczym, no bo w sumie w nim nic odkrywczego nie padnie, tak ogólnie. No ale wydaje mi się, że jeżeli ktoś ogląda filmy regularnie i widzi niektóre zagrania na skrzynkach, które są możliwe do zrobienia, a mimo to w jakiś sposób obawia się je zrobić, to może będzie to sposób, który pozwoli wam w jakiś sposób zagospodarować sobie jakiś budżet na to, który będzie można w ten sposób ryzykować. Także może to będzie dla kogoś pomocne. Zobaczymy. Fajnie by było. Na początku malpeczka, oj tak. Strona do wymieniania swoich skinów. No na dzisiaj niby mam skiny do wpłaty, ale się nie wpłacają. Cóż, niestety, niestety. Smutna żaba. Ej, w ogóle ten, czy mi się... Aha, spaliła się już M K. Dobra, M K sobie... Aha, no to se poza odcinkiem spaliłem. A potem zdziwiony, czemu nie ma. Noże jakby były, tak są, niewpłacone. A, i jeszcze w sumie jak ktoś zostaje na tę reklamę, to pewnie zostanie też yy, ten yy, serwer w Minecrafcie. Można się na whitelistę zgłaszać. Pewnie dzisiaj już będę miał plan, żeby zagrało chociaż kilka osób. Zobaczyło, bo muszę sobie to na żywo dostosowywać, to co tam jest, i tworzyć market. Tak, żeby on był w miarę sensowny. W sumie fajne są te rozwiązania, które tam są. Zobaczymy, co się będzie z tego dało robić i będziemy to lepić. Można byłoby powiedzieć na bieżąco, po prostu. Czyli wy sobie będziecie grać, ja sobie będę analizował to, co się dzieje i będę robił tak, żeby po prostu rozgrywka była optymalna. No i tak se będzie to wyglądało. Dobra. Yy, na początku. Ja uważam, że tego typu rzeczy, jak to, co się na przykład wydarzyło tu, o, między tym a tym punktem, no to są takie rzeczy, można byłoby rzec, wręcz idealne do tego, żeby coś z tym zrobić. Yy, ogólnie co jest ważne? Ważne jest to, że w momencie, kiedy korzystasz w ogóle z czegoś takiego, co widzisz właśnie na ekranie, w momencie, kiedy używasz w ogóle takiej machinerii, czegoś takiego, ważne jest to, żeby umieć to liczyć. W momencie, kiedy umiesz to liczyć, no to już ci kurwa nic nie jest do szczęścia potrzebne. De facto tylko i wyłącznie chęć do robienia tego lub nie robienia. No i teraz tak. Załóżmy, że masz jakiś budżet. Dajmy na to, masz se na swoim koncie tysiąc pięćset złotych, czy coś takiego. Nie wiem, co to jest to tysiąc pięćset złotych. Czy to jest twój budżet zdolny do ryzyka, czy niezdolny do ryzyka. Załóżmy, że masz tysiąc pięćset złotych, tak? Ogólnie wydaje mi się, że jeżeli robisz sobie takie coś, nie? To robisz sobie taką akcję, to musisz zrozumieć to, ile ty oczekujesz, a może raczej wydedukować, wymyślić, wykminić, ile ty oczekujesz, żeby te pieniądze zrobiły po jakimś czasie, który zajmuje ta akcja. Tak bym to nazwał. Czyli na przykład w tym przypadku, który widzicie na ekranie, no to Jak to gdzieś to miałem, to będzie to. Yy, ten budżet, znaczy powinien względem, tak, no załóżmy, żeby było względem minimum do maksimum, no to on powinien zrobić w okolicach siedem procent w skali tygodnia, jeżeli to dobrze wyjdzie, nie? No tam licząc jeszcze to, że jest tygodniowy market ban, licząc to, że yy, w środę, kiedy tak jakby w czwartek, kiedy trade money schodzi, ceny są ze środy i dopiero pik jest w yy, niedzielę na sprzedaż. Chyba że umiesz to policzyć, to wtedy tak nie jest. Wtedy rzeczywiście to się liczy od ty- tydzień. Ale załóżmy, że liczysz to tak jak ja, a nie tydzień. Yy, tak jakby, no to wtedy ten procent, ten siedem procent czy ileś tam, czy siedem i pół się rozkłada na yy, dni i może on być jeszcze na przykład pomniejszony przez bardzo małe, tak jakby, że, że na przykład mm, nie wejdziesz za trzy złote, tylko na przykład za trzy złote dwa, no to on się tam zmniejszy ten procent, on dosyć dużo się wtedy zmniejszy. Więc zawsze kurwa czuwaj, że jak robisz zakupy czegoś takiego, to te grosze kurwa, te grosze, które są yy, właśnie, czy, czy coś kupisz za trzy grosze, czy za trzy zero dwa, czy coś takiego, one są niesamowicie ważne dla yy, rezultatu końcowego. Niesamowicie są ważne. Jeżeli uda ci się kupić na przykład tysiąc skrzynek i na każdej skrzynce zaoszczędzisz trzy grosze, no to masz trzy dychy, nie? No, to dosyć, no, no, no masz kurwa dodatkowe trzy dychy. Tak o, wzięte z kapelusza. Więc to jest ogólnie dosyć takie, takie według mnie ważne, że jeżeli robisz yy, ruchy na dużych ilościach, na małych sumach, to ka- o każdego grosza war- warto się zabijać. Jakby ogólnie. Za, za każdego grosza warto walczyć. I teraz tak. Yy, jeżeli chodzi o to, co tam można rzec z tego dalej. Ja bym sobie z, z jakiegoś swojego budżetu wyznaczył jakiś tam, można byłoby to nazwać podbudżet albo coś tego typu. Jakąś tam frakcję. Zrozumiałbym, znaczy warto by było pojąć, jakie jest ryzyko tego zagrania. Na czym polega ryzyko? Ryzyko polega na tym, że przynajmniej z mojej perspektywy, czyli to jest ilość miejsc, w których ja mogę użyć tych skrzynek, żeby dalej zarobić tyle, ile miałem na początku. No i plus jakby zmienność cenowa, która jest względem statystycznego miejsca mojego zakupu. Tak to nazwę. Czyli to jest to, że normalnie chciałbym kupić sobie, powiedzmy, tę skrzynkę tu, patrzę sobie na jakiś okres i teraz pytanie, czy standardowo, kiedy kupiłbym tę skrzynkę tu, To czy po sprzedaży, po fee i w ogóle, po tych wszystkich miejscach, które patrzyłem, byłbym na minus czy na plus? I, i, czy sta-, i tak jakby, jak standardowo zachowuje się, yy, ten, jak standardowo zachowywałoby się, powiedzmy, no, no ten zakup, nie? Tak bym ogólnie yy, zrozumiał ryzyko. Potem wziąłbym ten budżet i zobaczył, czy nie mogę dla niego znaleźć jakiejś alternatywy. Tak? No bo jeżeli mam alternatywę dla tego budżetu, to jebać to. Jebać to. W chuj, w chuj z tym w ogóle. Ale w momencie, kiedy nie mam dla tego alternatywy, teraz jedyne co, co to jest pytanie, jak dla, dla jak dużego budżetu nie mam alternatywy? W momencie, kiedy macie coś takiego, ważne jest jeszcze to, żeby powiedzieć, że przy tym budżecie, który jest tutaj, nie będziesz musiał pracować. Przy nim wysiłek jest zerowy. Więc teraz jest pytanie, na ile cenisz sobie to, że to się wydarzy samo, a na ile byłbyś w stanie posiedzieć za więcej? To jest kolejna rzecz, która jest. No i teraz e, ostatnia rzecz, czyli to, jaką część kapitału z tego, e, co wkładasz, z tego powiedzmy tysiąc pięćset, jesteś w stanie zaryzykować na te wszystkie warunki, które tu się odbywają. Tadam! No i dzięki takiemu, można byłoby powiedzieć, bardziej mózgowemu podejściu do tego. No i teraz tak. Praktyka. Załóżmy, że to się wypierdala, nie? I nie działa. No to to ogólnie, co ty wykonałeś przed tym, powinno sprawiać, że mentalnie jesteś już kurwa na to gotowy. No bo nie wrzuciłeś wszystkiego, co miałeś, tak? Nawet jeżeli wrzuciłeś wszystko, co miałeś, no to byłeś świadomy tego, co to znaczy, że się wypierdoli. I byłeś świadomy tego, jakie mogą być ewentualne oczekiwania. Ja nie liczę takich rzeczy, że nagle wprowadzą update, który po prostu wypierdoli te skrzynki w dół. No bo tak się też może zdarzyć. Musisz to mieć. Zawsze jakby tradujesz na Steamie, musisz mieć na uwadze to, że mogą ci wpierdolić update, który sprawi, że twój skin będzie trzydzieści procent tańszy. Zawsze, no musisz mieć to na uwadze, no jakby tradujesz po prostu, no nie? Tak to sobie ogólnie działa. Więc to jest jakby kolejna rzecz. Yy, no i wydaje mi się, że jeżeli potem masz główny budżet swój, oddzielony drugi na coś takiego, jakby to ten drugi budżet może sobie funkcjonować w takich obrębach i do momentu, do kiedy to się nie wypierdoli, on się po prostu pomnaża. I tyle. No i ewentualne relokacje pomiędzy nimi. Ja bym ogólnie nie robił ich, no bo są bezsensowne, no ale jakby i tak się potem zdarza, że z głównego się robią na-, nadprogramowe odsetki, których nie da się już w niego wrzucić. No nie, no to tak kurwa jak ja na przykład mam, że sobie teraz kupowałem weapon case'y. No, jakby Po prostu se kupowałem weapon case, no bo co mam innego z pieniędzmi robić, no nie? No, no jakby siedzę se i se kupuję weapon case. Powiedzmy, tak, taka sytuacja. Mm, no to w momencie, kiedy macie coś tego typu, że już se siedzisz i mówisz, dobra kurwa, co ja mam e, robić z jakimiś pieniędzmi, no to pewnie te relokacje się pojawią. Z drugiej strony, jeżeli ten budżet jest stabilny, jakby on jest oddzielony od głównego budżetu, to przecież może być nawet na odwrót, nie? Że jakby odsetki z tego pójdą se do głównego budżetu, no nie? Na coś tam innego. Ale to już jest y, płynne. Tylko kwestia jest tego, żeby... Może nawet to jest lepsze. W sensie może nawet taki side hustle nie musi się rozwijać sam w sobie, tylko on właśnie może być jakoś ograniczony jakimiś progami. No ale to jest właśnie kwestia minimalizowania ryzyka wystąpienia jakiejś niechcianej akcji. O to chodzi. Żeby po prostu... Chodzi o to, żeby robiąc coś takiego, kiedy przepierdolisz na tym pieniądze, żebyś wiedział, co robisz. Jakby, żebyś wiedział, kurwa, co robisz, że straciłeś i dlaczego jakby strata jest czymś normalnym. O to chodzi. No tak to działa, nie? No. Wiadomo, to można jeszcze teoretycznie w jakieś kompleksy zadań, kurwa, ten, no i wtedy to już w ogóle masz, jeżeli kompleks zadań, który, kurwa, wykonuje, przynosi średnio piętnaście procent, kurwa, na jakiś tam okres, to jeżeli dane działanie, które wykonuje, jest w tym kompleksie, który istnieje, to w takim razie muszę zobaczyć odchył standardowy, ta-, znaczy niestandardowy, taki odchył, kurwa, maksymalny, który gdzieś zachodzi w tym kompleksie, żeby zobaczyć, ile y, mogę poświęcić budżetu na minimalne działanie, które będzie niwelowało ten odchył maksymalny. No, jak masz, kurwa, coś takiego, to wtedy już masz idealnie, ile możesz na coś takiego przepierdolić. No, Teo-, tak teoretycznie. Czyli na przykład mówisz, od czasu do czasu zdarza mi się złapać Night Terrora na małpie. To sprawia, że z moich dwóch złotych robi się siedem. Skoro mam nagle z jakiejś kwoty y, jakąś nadwyżkę, która jest niestandardowa i ona jest bardzo duża, to w takim razie z innego miejsca w moim budżecie mogę odliczyć to w formie ryzyka na inne działanie, koniec końców, po, pod koniec którego, jeżeli się uda, będzie więcej, a jeżeli nie, to mój budżet się w ogóle nie zmienia. No. No. To, te, tak. Może pomoże ten film. A może kurwa zapląta. Chuj. Rób to jak chce ta. Zajebiście.